Cześć, witajcie w już drugim odcinku z Hue. Tak, tą gierkę, którą odkryłam na swoim Steamie ostatnio. No i od razu po nagraniu pierwszego filmu stwierdziłam, że zabieram się na nagrywanie drugiego. Yy, gierka mnie wciągnęła i jestem ciekawa, co jest dalej, więc sobie stwierdziłam, że nagram... Oj, przepraszam, kota musiałam wciągnąć, bo nam tu przeszkadza. Myślę, że nagram sobie jeszcze oprócz tego jeszcze może dwa filmy, albo trzy, zobaczę, jak mnie wciągnie gierka. Już sobie na zapas, żeby mieć, bo teraz się tak trochę wakacje kończą, będzie mniej czasu, żeby tak mieć zawsze na zapas nagrany film. No dobra, no to co, lecimy. Tutaj mamy kopertkę, więc odczytujemy.
Did you know, Hue, that purple is at the very end of the visible spectrum? It's the hardest colour for our eyes to distinguish. Now, imagine a shade one step further than purple, a colour beyond what we can actually perceive. We call these impossible colours. And I fear that this, this is where I currently reside. If reality is rooted in our perception, and you cannot perceive me, do I even exist to you? I'm sure that I do. I mean, you're reading this letter, or, or at least I hope you are. I'm sorry, but existing in this strange state of impermanence does funny things to you, Hue. It makes you question what is real.
Okej. Dobra, idziemy dalej. Sobie tutaj mamy już dwa kolorki, jakby ktoś nie oglądał pierwszego, a potrzebujemy dokładnie ich chyba dziewięć, jak dobrze pamiętam. Yy, więc co, lecimy po następne. Ogólnie jakby kogoś interesował, yy, bo, no bo w sumie tak, ja gierkę miałam gdzieś tam na Steamie leżała, no i przy, przeglądając gry stwierdziłam, może w to zagram, niech będzie. No i ja ogólnie odebrałam tą gierkę za darmo, bo była przez pewien czas ostatnio. Mam nadzieję, że kota nie słychać, ale jak tak, to bardzo przepraszam, bo szaleję. Nie wiem, chyba z kartką, kawałkiem kartki. No ale mniejsza z tym. I ja ją znalazłam i odebrałam za darmo. No i tak podchodziłam do niej sceptycznie, bo mówię, co to tam za gierka. Ale patrzyłam jeszcze pomiędzy odcinkami. Na ten moment kosztuje chyba, no, była promocja, jak patrzyłam, to była za dziesięć złotych, można było ją zakupić. A ogólnie w cenie normalnej była tam za pięćdziesiąt złotych. Okej, trzeba kolor zmienić. No więc po promocji bym ją może i kupiła.
Mm. No ale że to była za darmo, no jestem bardzo zdziwiona, bo bardzo fajna gierka. Yy, mhm. To robimy się tak. Tak. Okej. Okay. Tu nie mogę, muszę iść na niebieskie. Tu nie mogę. Różowe. I teraz tu. Tak, i teraz tu. I różowe. Okej, zmienię sobie tu. Teraz to. To ciągnę. Oj. E, trzymaj to. Nie, czekajcie. Okej. I przepychamy. Okej. Żeby nie spaść tam razem z tym pudełkiem. Y, aha, y, niebieskie. I teraz tak, różowe widziałam tutaj już wcześniej. Okej. Teraz zgaduję, że muszę dać na niebieskie. Y, I teraz trzeba podskoczyć i zmienić kolor. O, fajnie, że to tak stopuje. Y, tak, okej. I tu tak. Okej. Mm, tu nie dam rady tak skoczyć. Czy znowu jest ukryty klocek? O, oczywiście. Y, aha. Mm, a, tu nie skoczę. Chyba, że zrobię tak. O, nie? Widzicie? Okej, teraz tu chyba. I teraz zmieniamy na niebieski. Teraz na różowy. Okej, na niebieski. O! Aha. No tak. Jest. Dobra, i teraz... E, nie. Okej, i teraz hop. I niebieskie. I teraz hop i różowe. Okej. Okej, znowu czarny, długi korytarz. I znowu pani babcia. Nie wiem, przypomina mi babcię. Taką staruszkę o lasce i tak zawiniętą w chustą. Albo trochę mi palet przypomina. Nie wiem, czemu takiego kciuka chodzącego. Nie pytajcie się, czemu tak mi to kojarzy. No ale dobra. Idziemy. O, znowu są schodki. Czy czeka nas jeszcze jakiś kolorek? <gasps> Pomarańczowy, tak? Chyba to jest pomarańczowy. Okej. No to mamy już trzy kolory. Fajnie, fajnie. Oj. I teraz mamy pomarańczową.
O, o coś się... O, dobra. Coś się zepsuło. Nam tutaj z ludzikiem. I zmienić trzeba, trzeba kolorek. Oczywiście. Okej. Tylko sprawdziłam i mamy liścik.
The university gardens were bathed in an earthy orange light when I first met Doctor Gray. Summer had come and gone, and a cold autumnal crispness had caught me off guard. I sat on the grass, surrounded by my books and papers, when a cool breeze threatened to blow my notes across the lawn. A page escaped my reach and took flight. A man not much older than myself chased after it, catching it on his third or, or fourth attempt. I remember his gentle smile when he returned it. He started talking, and I was surprised that he had read my work in the university journal. He said he was a professor and that he hoped we could work together someday. It's funny, Hue, how something so small can change so much.
Okej. To idziemy dalej. Jakie tu w ogóle grzybki rosną. Tak. Tak. I tak. O, tego się nauczyłam przynajmniej. Okej. Skaczemy, skaczemy. Jeże, znowu do góry. Trzeba skakać. Dobra, teraz w dół. Znowu w dół. Weszłam na górę, żeby zejść w dół. No, zajebiście. Okej, znowu różowe, niebieskie i pomarańczowe. Okej. Skoczymy, skoczymy. Oj, skoczymy. I, i o, dobra. Myśmy przelecieli. Okej. Te grzyby to chyba trojaki są. O. Jesteśmy w tym samym miejscu, co zaczynaliśmy. Jakby, no, naszą przygodę. O, a, czekajcie, jaki tam był kolor? Tam był pomarańczowy? Nie, muszę, muszę się wrócić. Muszę się zwrócić, zobaczyć tam. Czy ja tak w ogóle mogę się tak wracać? Mam nadzieję, że mogę. Bo tam... O, jesteśmy już. I teraz tak. Tu jaki był kolor? Różowy, patrzcie. A nie ten. To jest jakiś... Ten jest ciemniejszy. Dobra, to idziemy tu. O!
Okej. Ale tu nic takiego nie miałam. Dobra. Tu, o. I znowu muszę wejść. Nie, do pana nie idę. O, no, o kuźwa. Stój, chłopie. Co ty nie umiesz skakać? O, a tu jest? Okej. No i zajebiście. A tu, słuchajcie, tu. Aha. O, książki tu są. Dobra. Zostawię te książki. Pójdę jeszcze tutaj do tej latarni, bo tam nie pamiętam, jaki tam był kolor. Czy tam był pomarańczowy, czy tam był już... O, jest pomarańczowy. I teraz tak, tu jest żółty, okej. Żółty, okej. No to chyba zapamiętać, że się wracamy, jak będziemy mieli żółty. I różowy, jasne. Oj, przepraszam. Nie wiem, czy to będzie było słychać, jak walnęłam w mikrofon. Dobra, idziemy tam. Biegniemy. Okej, wejdź. Okej, schodzimy. Ja sobie to zmienię na niebieski. I pomarańczowy. I schodzimy w dół. Okej, tu jest jakaś góra. No, więc tu nie można zmienić. Dobra, i mamy pie... Dru... No, następne drzwi, dobra. Drzwi, czy tam teleport. I mamy karteczkę. Karteczkę, list. No, zwał jak zwał.
Doctor Gray soon became my assigned mentor, and I can't help but feel he somehow had a hand in it. Our fires burnt brightest when we worked together. It felt like we could achieve anything. We discovered more about colour than I could ever have imagined. We split light, mapped spectrums, we painted. We laughed. We worked long hours, and soon our goal became all-consuming. We were vessels. The work became more important than us, and we knew it.
Okej. Idziemy tutaj po drabinie. O Jezu, chyba tutaj się nałazimy po drabinach, coś tak. A można spaść? O, można. To przyjemnie, ale do góry to już nie spadnę, no. Nie ta grawitacja. Hop, zeskocz, będzie szybciej i idziemy. I będziemy mieli co? Drzwiczki, a nie, drabinę następną. Okej.
Do góry. I mamy drzwi. A tu co mamy? Co tu dalej dają? Nie nasz kolor. Ech, szkoda. Okej. Okej. Różowy. Okej. Tam jest coś u góry ogólnie, ale ja tu... Ten jest klocek to... O nie, ma to, że ja tu coś... A mogę to cokolwiek zrobić z tym? O nie, dobra. O, y. Jakie fajne. Dopracowane takie. Dobra. Zgaduję, że trzeba zrobić to. A teraz daj mi ten kolor. No i co? Ja to bym chciała wejść na górę i co? Nie da się. Teraz niby. No na łeb mi tu chcieli zrzucić. I co ja mam z tym zrobić? No skoczę sobie na to. Okej. Aha, ja tu teraz się przenoszę. O. Mogę zrzucić na dół? Mogę. I teraz jak to dopcham tu... Nie wiem, co mi to da, ale... Może coś mi to da. Okej, doskoczyłam tutaj. I tutaj też. Okej, czyli na górę musieliśmy się dostać takim sposobem. Okej. Okej, okej. Pomarańczowy. A to co ja mam zrobić z tym? Tak nie mam pojęcia w sumie. Aha, jeszcze wyżej. Musimy wejść. Okej. I to mamy drzwi. Okej. Tu jest klucz. I zbierzemy sobie ten klucz i będziemy kończyć ogólnie. O. Dobra. Ale teraz daj niebieskie. Okej. I daj teraz. Okej. Nie chcę wyjść, no. Okej. I teraz... Teraz musimy tak, to daj kolor i to trzeba przeciągnąć w tamtą stronę. Czasami to tak nie łapnie, jakbym chciała. Okej. I teraz daj różowy, to pociągnij. I daj niebieski na przykład. Okej. A. <laughs> No dobra, słuchajcie. Będziemy kończyć ten odcinek już. Powiem tak, na maksa się wciągnęła, bardzo fajna gierka. Na razie są proste poziomy. Zobaczymy, jak dalej będzie. Tylko tutaj widzę, że tu coś, coś tu będzie już takiego, nie wiem, do pokombinowania chyba, bo nie wiem, jak ja bym tu miała wskoczyć. No ale dobra. Mniejsza z tym, będziemy się martwić w następnym odcinku. Czyli w sumie ja za chwilę, bo stwierdziłam, będę nagrywać za chwilę następny odcinek. Więc co? Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. No i co? Łapkujcie. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa.